232 tysiące osób podpisało się pod wnioskiem o referendum w sprawie odwołania prezydent Warszawy Hanny Gronkiewicz-Waltz. Oznacza to, że 2/3 wyborców, którzy oddali głosy na panią prezydent w czasie wyborów, teraz chce jej odwołania. Jak ocenił Piotr Guział, burmistrz Ursynowa, który zainicjował akcję zbierania podpisów, Hanna Gronkiewicz-Waltz nie chce rozmawiać z samorządowcami o ewentualnych zmianach w sposobie rządzenia stolicą.
Mamy prawo z panią prezydent rozmawiać o ważnych dla Warszawy sprawach, o podwyżkach cen biletów, o cięciach w komunikacji miejskiej, o horrendalnych cenach za śmieci, o oszczędnościach w oświacie. Pani prezydent uznała, że nie będzie z nikim rozmawiać. No w samorządzie tak nie ma. W samorządzie najważniejszy jest dialog. Skoro nie ma dialogu, musi być czas na decyzję, a tę decyzję podejmą warszawiacy na przełomie września i października w referendum.
Podpisy dzisiaj trafiły do komisarza wyborczego, który ma 30 dni na ich weryfikację i decyzję w sprawie referendum.